Mleczna, gorzka, biała. Czekolada, bo o niej mowa w swoich najróżniejszych odsłonach, ma swoje święto dwunastego kwietnia. Ta słodkość ma swoich miłośników w każdym zakątku kuli ziemskiej. Nie ma takiego, co by się oparł jej urokowi. Nawet ci, którzy nie lubią słodyczy, zrobią wyjątek dla czekolady. Jaką czekoladę najbardziej lubimy? Zapytaliśmy Ostrowczan.
Taką klasyczną, nie deserową, tylko bardziej gorzką, no i z orzechami.
Jeżeli człowiek ma siedemdziesiąt siedem lat, tak jak ja, dwie kosy, to musi jeść czekoladę, żeby humor mieć wspaniały.
Ja przepadam za gorzką, lepsza jest słodka, oczywiście mleczna.
Każdy lubi słodycze, ale trzeba się ograniczać, no niestety. Także musimy zejść trochę z tej słodyczy. W swoim czasie słodycze, a teraz już gorzej.
No są ludzie, co lubią. No są ludzie, co lubią.
Nie, ja to kostkę dwie na dzień, wie pani. Bo co? No, właśnie o to chodzi. Za dużo nie, bo zaraz cukier podskoczył.
A jak jest w domu, to mąż podjada dużo.
Czekoladę lubię jak najbardziej. Jak się zachce, no to jak pod ręką jest, no to wtedy.
Największą ilość kalorii ma sto gramów czekolady gorzkiej, natomiast najmniejszą ilość kalorii ma sto gramów czekolady mlecznej. Z badań wynika, że w czekoladzie możemy znaleźć nawet kilkaset substancji mających dobroczynny wpływ na nasze zdrowie. Przede wszystkim sławetny magnez, który jest nam tak bardzo potrzebny do pracy zarówno fizycznej, jak i umysłowej. Oczywiście kolejnym minerałem na liście składników czekolady jest żelazo. W czekoladzie mlecznej i białej znajdziemy również większą ilość wapnia.